dziesięć tysięcy euro każdego dnia. dziesięć tysięcy euro każdego dnia?
Słucham?
dziesięć tysięcy euro każdego dnia? Przepraszam pana, ale chodzi o dziesięć tysięcy euro każdego dnia.
Przepraszam, co masz na myśli mówiąc dziesięć tysięcy euro każdego dnia? Masz na myśli gotówkę czy co?
Dokładnie to mam na myśli. dziesięć tysięcy euro każdego dnia, począwszy od dzisiaj. To jest właśnie moja oferta. Zainteresowany?
A cóż, no tak, oczywiście, ale jak mam to osiągnąć?
Cóż, może to zabrzmieć trochę szaleńczo, ale jeśli pójdziesz ze mną na kawę, zamierzam połączyć cię z moją aplikacją ten K Every Day, która faktycznie zrobi wszystko za ciebie. W ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin będziesz mieć dziesięć tysięcy euro więcej na swoim koncie bankowym. Jedyne, o co cię poproszę, to byś pozwolił nam dalej filmować i żebyś jutro rano wrócił i pokazał nam, co zrobiłeś pierwszego dnia. Co o tym sądzisz?
I mówisz, że właściwie nic nie muszę robić. Ta mała rzecz zarobi dla mnie pieniądze bez kiwnięcia palcem?
Brzmi jak szaleństwo, ale tak. Dokładnie to mam na myśli. Wchodzisz w to?
Cóż, wiem, że jutro będę się zastanawiać, a co jeśli, więc tak, wchodzę w to. Dlaczego by nie? Spróbuję.
Wspaniale. Nie pożałujesz tego. Przepraszam, nie zapamiętałem twojego imienia i nazwiska.
Dominik.
Dominiku, miło cię poznać. Jestem Adrian. Zatem chodźmy. Okej, Dominiku, jesteśmy. To, co chcę ci dzisiaj pokazać, to moja aplikacja handlowa ten K Every Day. Powiem ci, że ta aplikacja zgromadziła dla mnie ponad pięć milionów euro tylko w ciągu ostatnich dwóch lat. A my jesteśmy tutaj, aby założyć teraz konto dla ciebie.
I robisz to za darmo, tak? Mam na myśli to, że nie prosisz mnie zaraz o jakąś pokaźną sumkę, bo szczerze mówiąc nie mam za dużo pieniędzy.
Nie, absolutnie nie. W rzeczywistości na świecie jest obecnie tylko dwadzieścia osiem osób, którym dałem dostęp do tej aplikacji. I żadna z nich nigdy nie została obciążona ani groszem. Ta aplikacja dała mi wystarczająco dużo pieniędzy w ciągu ostatnich kilku lat, abym nie musiał zarabiać na innych ludziach. Jestem tu, by ci pomóc.
No dobrze, wierzę ci.
Okej, świetnie. Więc teraz rejestruję cię jako nowego użytkownika aplikacji ten K Every Day. Jesteśmy teraz w strefie członków. Więc w zasadzie wszystko, co musisz zrobić, to wypełnić dane i zarejestrować darmowe konto.
W porządku.
Dominiku, w tej chwili wpisuję kilka danych osobowych, aby założyć ci konto. Zabierze to najprawdopodobniej mniej niż minutę. A kiedy skończymy wypełniać twoje dane, praca aplikacji jest skończona.
Wszystko jasne.
Doskonale. Więc teraz aplikacja łączy twoje konto z oprogramowaniem, a także łączy cię z jednym z moich sprawdzonych brokerów.
Świetnie, gotowe. Teraz, aby rozpocząć handel, aplikacja wymaga początkowej inwestycji w wysokości zaledwie dwieście pięćdziesiąt euro. Teraz uważaj. Ponieważ zgodziłeś się zrobić to ze mną dzisiaj, ja zdecydowałem się pokryć tę inwestycję za ciebie. I tak naprawdę skonfigurowałem tę aplikację, abym mógł przełączyć się z mojego konta aplikacji ten K Everyday do twojego i zapłacić dwieście pięćdziesiąt euro. Ok? I gotowe.
Wow, to bardzo hojne z twojej strony, dziękuję.
Szczerze mówiąc, to nie problem. Szanuję twój czas, teraz możesz już działać dalej. Więc proszę, działaj dalej i naciśnij ten przycisk aktywacji.
Okej.
Wszystko ustawione, Dominiku. Teraz, czy jesteś gotowy zacząć zarabiać dzięki ten K Every day?
Tak, do cholery.
Okej, więc już widać, że kilka krótkich transakcji zostało otwartych. Poczekajmy chwilę, żeby zobaczyć, co się stanie.
Czekaj, więc mówisz, że ta mała rzecz od razu da mi pieniądze?
Absolutnie. Aplikacja naprawdę nie marnuje czasu. Zaczyna działać od razu i za dwadzieścia cztery godziny gwarantuję, że dzięki temu moja inwestycja w wysokości dwieście pięćdziesiąt euro zamieni się w dziesięć tysięcy euro czystego zysku.
Wow, to naprawdę byłoby coś.
I tak, spójrz na to. Twoje obecne saldo wynosi trzysta siedemdziesiąt pięć euro, oprócz początkowego depozytu dwieście pięćdziesiąt euro, więc sto dwadzieścia pięć euro zysku w nieco ponad minutę.
Wow, to naprawdę działa.
Z pewnością. Teraz dopijmy więc kawę i wróćmy powiedzmy za dwadzieścia minut, aby zobaczyć, co udało się osiągnąć.
Brzmi nieźle.
Okej, więc minęło około dwadzieścia minut, odkąd Dominik zaczął używać mojej aplikacji ten K Every day. Sprawdźmy, ile pieniędzy aplikacja zarobiła dla Dominika w ciągu tych dwudziestu minut.
Okej, wow, moje saldo wynosi teraz siedemset siedemdziesiąt pięć euro. To co, ponad pięćset euro zysku? Czy to rzeczywiście prawda?
Wszystko to jest prawdziwe. I to tylko początek.
W- właściwie to za nie mówiłem. Nie wiem, co powiedzieć. Bardzo dziękuję za to, że jesteś tutaj ze mną.
Nie ma za co. Pogadajmy o twoim powrocie jutro rano, aby zobaczyć, co aplikacja zrobiła dla ciebie przez ten czas. Nadal jesteś na to gotowy?
O, <laughs> na pewno.
Fantastycznie, spotkajmy się jutro u mnie.
Świetnie.
A więc to było wczoraj i spodziewam się, że Dominik wkrótce tu przyjdzie i pokaże nam zyski, jakie osiągnął w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin. Ale najpierw czas się przedstawić. Nazywam się Adrian Weber i jestem założycielem aplikacji ten K Every day. Dzisiaj chciałbym dać życiową szansę właśnie tobie, oferując ci darmowy dostęp do tej aplikacji, która każdego dnia zarabia ponad dziesięć tysięcy euro dla każdego z jej użytkowników.
Czy możesz sobie wyobrazić zarobienie dzisiaj nawet dziesięć tysięcy euro za pomocą jednego kliknięcia? To dziesięć tysięcy euro dzisiaj, pięćdziesiąt tysięcy euro w tym tygodniu, dwieście tysięcy euro w tym miesiącu i dwa i pół miliona euro w tym roku. Jeśli działasz szybko i zostaniesz jedną z zaledwie dwudziestu osób, które dzisiaj będą miały taką możliwość, to zaledwie kilka kliknięć myszką to wszystko, co stoi między tobą a kwotą dziesięć tysięcy euro każdego dnia. A najlepsze jest to, że nie będzie cię to kosztować ani grosza, nawet pół grosza. Dzisiaj bowiem dam dwudziestu osobom moją aplikację ten K Every Day za darmo. Nie ma tutaj żadnego haczyka, jestem śmiertelnie poważny. sto procent za darmo, więc proszę, odłóż portfel i słuchaj, ponieważ zaraz wyjaśnię ci, w jaki sposób możesz uzyskać bezpłatny dostęp do oprogramowania, które każdego dnia doda dodatkowe dziesięć tysięcy euro na twoje konto bankowe. Gwarantuję. Nowe samochody, wymyślne wakacje, wymarzone domy, ogromne jachty nad Pacyfikiem. To wszystko może być twoje. Nie tylko to, ale przede wszystkim możesz stać się właścicielem swojego czasu. Tego, który ty spędzasz w swojej niewolniczej pracy od dziewiątej do siedemnastej. Cóż, cały ten czas można spędzić na plaży z przyjaciółmi i rodziną. Nie popełnij więc błędu. Ta okazja może całkowicie zmienić twoje życie. Więc proszę, zwróć szczególną uwagę, ponieważ jesteś jedną z niewielu osób, które otrzymają tę jedyną w życiu okazję. Dziś tylko dwadzieścia osób wpuszczę do swojego świata. To już drugi i ostatni raz, kiedy daję kilku zupełnie nieznajomym możliwość zarobienia ze mną ponad dziesięć tysięcy euro każdego dnia. Gdy lista dwudziestu miejsc wyczerpie się, ta strona zostanie natychmiast zamknięta, a okazja zniknie na zawsze. Po raz pierwszy udostępniłem dwadzieścia miejsc w zeszłym tygodniu i za kilka minut usłyszysz parę słów od kilku facetów, którzy skorzystali z tej okazji. A jeśli się zastanawiałeś, nie ma to nic wspólnego z żadną z tradycyjnych metod, o których słyszałeś wcześniej. To pilnie strzeżony sekret, luka, na którą natknąłem się nieco ponad dwa lata temu, która sprawiła, że ja, garstka mojej rodziny oraz przyjaciół, którym o tym powiedziałem, zarobiliśmy cholernie dużo pieniędzy. I nie potrzebujesz do tego żadnej wiedzy czy doświadczenia. Aplikacja, jak już wiedziałeś, działa w stu procentach na autopilocie. I tak, zarabia szokujące sumy dla każdego z jej użytkowników. Na razie jednak porozmawiajmy o tobie. Jeśli oglądasz ten film, zgaduję, że prawdopodobnie nie radzisz sobie pod względem finansowym jakoś wybitnie. Zaufaj mi więc, kiedy mówię, że to nie twoja wina. Rzeczywistość jest taka, że prawdopodobnie zostałeś oszukany, okłamany i wprowadzony w błąd więcej razy, niż chcesz to przed sobą przyznać. A wszystko to prawdopodobnie sprawiło, że jesteś sceptycznie nastawiony i bardzo niechętny do podjęcia działań w przypadku prawdziwej, zmieniającej życie okazji, gdy taka ci się nadarza, bo ciągle w głowie masz, że zostałeś wykorzystany. To rodzaj wyzysku, który widziałem na wszystkich poziomach społeczności handlowej, począwszy od wielkich banków i korporacji, a skończywszy na internetowych handlarzach śmieciami, którzy są po prostu po to, by zabrać ci ciężko zarobione pieniądze. Widzisz, byłem kiedyś handlowcem w jednym z dużych banków, pracującym każdą kolejną godzinę po to, aby wzbogacić innych ludzi. Widziałem wszystkie kłamstwa i przekręty na najwyższym poziomie góry handlowej. I zrobiło mi się od tego wszystkiego po prostu niedobrze. Tak więc, gdy tylko pojawiły się opcje binarne, wiedziałem, że to moja okazja, aby wyjść i zacząć zarabiać dla siebie prawdziwą gotówkę. Ponieważ opcje binarne, mój przyjacielu, to miejsce, w którym wygrywa się i traci dużą gotówkę. Zgaduję, że do tej pory straciłeś gotówkę na rynku opcji binarnych. Cóż, wielu straciło, ale dzisiaj, no cóż, teraz masz kogoś, kto wie, co robi i jest po twojej stronie. Dziś więc będzie trochę inaczej. Ponieważ dzisiaj, właśnie teraz jestem tutaj, aby dać ci narzędzie do nowego życia, narzędzie do bogactwa i dobrobytu, a co najważniejsze, do wolności. Pomyśl o tym przez chwilę, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś miał dostęp do oprogramowania zaprojektowanego przez eksperta handlowego, który gwarantuje ci dziesięć tysięcy euro każdego dnia. Wyobraź sobie, że możesz robić co chcesz, kupować co chcesz. To jest dla mnie warte znacznie więcej niż jakiekolwiek pieniądze, niż jakikolwiek skorumpowany bank mógłby mi dać w mojej poprzedniej pracy. Weźmy na przykład Dominika, faceta, którego wczoraj spotkałem na ulicy. Nie pokazałem ci tego przed kamerą, ale wczoraj jego saldo bankowe nie było ładne. Spodziewam się, że w każdej chwili przybędzie tutaj, aby pokazać, że jego życie zmieniło się w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin dzięki aplikacji ten K Everyday. Ha, oto nadchodzi. Dominik, wchodź.
Wesołych świąt!
Tak, zapraszam.
Dziękuję, ładne miejsce.
W porządku. Wejdź i przejdźmy do rzeczy.
Okej.
Dominiku, dlaczego nie wejdziesz tutaj? Może pójdziesz dalej i usiądziesz na tym kapitańskim fotelu. Ja usiądę obok i zobaczymy, co tak naprawdę się dzieje u ciebie.
Okej, Adrian, zatem jest naprawdę nieźle. Mam na myśli to, że nie mogłem dużo spać, bo sprawdzałem aplikację co godzinę. Nie mogę się doczekać, aby pokazać ci, ile mi się już zrobiło.
<laughs> Też jestem podekscytowany.
Dobrze cię znowu widzieć, człowieku.
Tak, ciebie też dobrze widzieć. Przejdźmy do analizy i sprawdźmy dokładnie, ile pieniędzy zarobiła aplikacja w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin.
A zatem dziesięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia trzy euro i dwadzieścia siedem centów. To suma większa o pięćset euro, odkąd wyszedłem z domu, aby się z tobą spotkać.
Zadowolony?
Oczywiście, człowieku, jestem zachwycony. Ale czy ta mała aplikacja nadal będzie przynosić mi te zyski każdego dnia?
Założę się, że tak będzie. Wskazówką jest nazwa, mój drogi przyjacielu. ten K every day. Każdego dnia, kiedy rynki są otwarte, zarobisz dziesięć tysięcy euro w gotówce. Fajnie?
<laughs> Super, to szaleństwo. Adrian, dziękuję bardzo. To jest jak sen. Całkowicie zmienia życie.
A, nie wspominaj o tym, Dominiku. Jesteś dobrym facetem. Zasługujesz na to. Czy masz ochotę posiedzieć jeszcze kilka minut? W zeszłym tygodniu dałem dostęp do aplikacji dwudziestu osobom, a teraz zadzwonię do kilku z nich przez Skype. Chcesz razem ze mną spotkać się z nimi i porozmawiać?
<laughs> Do diabła, tak, czemu nie?
Okej, świetnie. Najpierw zadzwonię do Amelii.
Hej, Adrian!
Hej Amelio, miło cię słyszeć. Właściwie jestem tu z Dominikiem, innym użytkownikiem aplikacji.
Cześć, Dominiku!
Cześć, Amelio.
Zatem Amelio, powiedz nam dokładnie, jak ci poszło, odkąd w zeszłym tygodniu aktywowałaś aplikację ten K Every Day.
Cóż, Adrian, muszę być z tobą szczera. Na początku byłam dość sceptyczna, wiesz? Próbowałam już kilku z tych rzeczy i straciłam wszystkie moje pieniądze, ale brzmiałeś autentycznie, więc zdecydowałam się na ostatnią szansę. I cieszę się, że to zrobiłam, ponieważ czytam teraz moje saldo i wynosi właśnie sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście piętnaście euro osiemdziesiąt osiem centów, co w nieco ponad tydzień. Jest naprawdę oszałamiające.
To wspaniale. A aplikacja sprostała swojej nazwie? Czy zarabia dziesięć tysięcy euro każdego dnia?
O tak, mam na myśli, jest tak jak powiedziałeś, czyli w sobotę i niedzielę nie zarabia, ponieważ rynki są zamknięte, ale każdego dnia tygodnia zarabia co najmniej dziesięć tysięcy euro dziennie. To tak jakbym śniła.
O nie, nie śnisz, Amelia. Te pieniądze są na stałe i będą rosły i rosły.
Adrianie, po prostu jeszcze raz bardzo dziękuję.
Nie ma za co, Amelio. Teraz muszę zadzwonić do innej osoby z zeszłotygodniowego naboru. Czy jest to w porządku, jeśli później zadzwonię do ciebie?
Oczywiście, rób co musisz. Pogadamy później.
Dzięki, Amelio. Pogadamy wkrótce.
Pa, pa!
Okej, więc teraz zadzwonimy do Adama, który również zaczął korzystać z aplikacji mniej więcej osiem dni temu. Adamie.
Witaj, Adrianie, jak się masz?
Świetnie, dzięki stary. Siedzę tu z Dominikiem, który wczoraj zaczął od aplikacji ten K Every Day.
Cześć, Adamie.
O, cześć, Dominiku. Mam nadzieję, że tobie idzie tak dobrze jak mnie.
<laughs> Cóż, zdecydowanie nie mogę narzekać.
Zatem Adam, jesteś nieco ponad tydzień od początku używania aplikacji ten K Every Day. Jak sytuacja?
Patrz na to. sześćdziesiąt cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt jeden euro i sześć centów. Bez żartów.
Świetnie.
Dokładnie tak. Wszystko, co robiłem przez ostatni tydzień, to odświeżanie konta, aby zobaczyć, ile zarabiam. To takie uzależniające. Znaczy, czy to będzie trwało wiecznie? Czy to się skończy?
<laughs> Nie chcę używać słowa nieskończoność, ale nie ma powodu, dla którego aplikacja miałaby nie działać przez wiele kolejnych lat.
O, to naprawdę brzmi dobrze. Dzięki ci, przyjacielu. Wiesz, że odmieniłeś moje życie.
Taka praca, mój przyjacielu.
Trzymaj się.
Teraz, mój przyjacielu, to twoja kolej. To twoja szansa na zarobienie ponad dziesięć tysięcy euro każdego dnia. I szczerze, jest to zdecydowanie jedyny czas w twoim życiu, kiedy taka okazja będzie dla ciebie otwarta. To ostatnie dwadzieścia miejsc, które udostępnię. Tak naprawdę teraz albo nigdy. Jeśli nie chcesz tego, to hej, twoja strata. Setki ludzi ogląda teraz ten film i na pewno ktoś będzie szybszy od ciebie. A do tego liczy, że zamkniesz tę stronę. Ale jeśli jesteś typem gościa, który działa, jeśli jesteś kimś, kto chce skorzystać z wolności finansowej, jaką daje ci dziesięć tysięcy euro każdego dnia, to musisz podjąć działanie już teraz. I szczerze mówiąc, prościej się już nie da. Wszystko, co musisz zrobić, to wpisać swoje imię i adres e-mail w polu pod tym filmem. Gdy to zrobisz, kliknij przycisk Uzyskaj dostęp teraz, a zostaniesz przekierowany do strefy prywatnych członków, gdzie założymy dla ciebie konto. Następnie skonfigurujemy oprogramowanie, które będzie działać na twoim koncie w stu procentach na autopilocie. Działa bez większego zaangażowania, aby zapewnić ci co najmniej dziesięć tysięcy euro każdego dnia. To naprawdę takie proste. Teraz nadszedł czas na działanie, mój przyjacielu. Wpisz swój adres e-mail i kliknij przycisk Uzyskaj dostęp teraz. To prawdziwa i autentyczna okazja, która zmieni twoje życie. Nie zwlekaj z tym. Podaj swoje dane już teraz i do zobaczenia w strefie członków.